Kolejna wymiana rozrządu w Touranie dwa zero sto dziewięćdziesiąt koni, silnik D F G A. Mam tu rozebrany też lampę i zderzak. Dodatkowe piętnaście minut roboty, ale jest dużo wygodniej, dużo więcej dostępu do wszystkiego. I tym razem poszło kompleksowo razem z wymianą paska pompy oleju i razem z wymianą uszczelniacza na wale. Stary zestaw leży tutaj, całość. Przebieg to jest jakieś niecałe sto dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. I z tego wszystkiego tylko ta rolka jest cicha. Ta już szumi, pompa szumi, napinacz również szumi. No, tutaj ten pasek nie wygląda źle, oryginał oczywiście z szesnastego roku. Uszczelniacz stary. To już wymieniłem całość. Zestaw, jaki kupiłem rozrządu. To już chyba trzeci zestaw. To, to pasuje do dwa zero sto pięćdziesiąt koni, do dwa zero sto dziewięćdziesiąt koni. Jeśli chodzi o Volkswagena, Seata, Skodę. Co do momentów dokręcania kolejnych śrub, zrobiłem sobie taką ściągawkę. Blokady są jeszcze założone, za chwilę blokady ściągam. To są takie zwykłe trzpienie, dwa, tutaj i tutaj. Na dole jest, możemy już zresztą zdjąć. Siedzi krz. Trzeba będzie jednak ruszyć trochę kluczem wał. I do tego są jeszcze fajne takie blokady. To jest cały zestaw z Allegro. Chyba niecałe osiemdziesiąt złotych kupiony. Ale sprawdza się, bo to jest wygodnie zablokować koło pompy ciśnienia oraz koło. Tak samo są tutaj trzy otworki. Nie wiem, czy to będzie widać jakoś. Tutaj jest jeden, drugi i trzeci jest na dole. Do blokady to przykręcamy sto niutonometrów, malutką śrubkę. Tutaj dziewięć niutonometrów, to koło dziewięćdziesiąt pięć. Pompę przykręcam chyba na dwadzieścia niutonometrów, jeśli dobrze pamiętam. Rolki prowadzące też dwadzieścia. Rolka napinająca dwadzieścia plus czterdzieści pięć stopni. Yy, śruba na wale to jest sto osiemdziesiąt niutonometrów. I miskę ściągałem właśnie do umycia smoka, to jest chyba po dwanaście niutonometrów, dokręcałem śrubki z powrotem. Plus oczywiście uszczelniacz Dirko. I za chwilę wyciągam blokady i będę kręcił dwa razy. Zobaczyć, jak to wygląda, jak się ułoży napinacz, czy trzeba trochę napiąć.